Jest, panowie, jeden gołąb, panowie. Szkoda, że ten jeden nie wrócił, panowie. Pan tu stoi. Odejdź, kurwa, pierzasty gwincie. Pędź! Nie mów ci łazi, nie lubię cię, biała. Gut. Właź. Stój, ty stój. Ty nie wiem. Rupy mata. Mata, ale dupy szerzej trzeba posunąć trochę. Dobra. 6 stycznia, piątek, 14:28, gołębia nie ma. Dobra, widzę. Podobnie nie wróci. Zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję tego kanału. Gołębia nie ma. Do następnego. Wszystko już zamykane. Pozdro psy. Wodę wam jeszcze muszę wymienić na tym odcinku. Rzucę wam powiem. Ej! Zostawiamy. Idziemy psom wody nalać. Z nowego telefonu dzisiaj, panowie, nagrywam. Kupiłem sobie telefon nowy. Tamten już miałem stary. Że mój słynny gałnuszek. Panowie go... <clears throat> Bo jeszcze mam.
Dawno odcinków nie było. Z tego tytułu, że co? Może nie chciało mi się tu przyznam. Mi się nie chciało. Ale może będzie jeszcze w niedzielę odcinek. Gołębia nie ma. Patrzę może gdzieś na dachu, ale nie widzę go. To jedną ręką to wszystko. Rób to betoniarzu. Nie masz wyjścia. Idź! Dobra, ja robię, widzowie, pauzę, włażę tam, daję im wody. Pauza. Nie dam rady. Napił się. Pij. Idź mi stąd. Planujesz uciec. Pauza. Jestem. Świeżej wody. Myślałem, że on wyszedł. Do budy! Odejdź. Do budy! Kurwa. Co tu jest, kurwa? Mojżesz. Dobra. Wody dane, tam później kury się zamknie, gołąb jeden <laughs> zamknięty. Chciałem powiedzieć gołębie. Niestety. Nie mam na to wpływu. Okazało się, że to są dwa samce. Łapane przeze mnie dwa samce. I cholera. Pewno na wiosnę sobie kupię wezmę od znajomego sobie wezmę 6 sztuk pocztowych. Te trzyma pocztowe, nie żadne jakieś no takie pocztowe, siwe sobie wezmę. Może jakieś białe ciapki. Ja chcę białych. Se wziął tam z parę białych albo jednego chociaż. Albo dwa, nie wiem. Z dwa albo jednego tego gołębia bym se wziął. Widzowie, i chyba by było wszystko w tym odcineczku. Stawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Wezmę 6 sztuk tych gołębi. Po 3 akurat.
No jakoś to było po trzy. Trzy samce i trzy samiczki równa się 6. Może na następną wiosnę się sparzą razem ładnie i będę miał małe i posprzedaję. Może miejmy nadzieję, że przyjdzie ten gołąb, chociaż wątpię. I woda. Kury mają jedzenie i wodę w kurniku, jedzenie w kurniku. No. Dobra, pójdę jeszcze do tego kurnika, żeby wam udowodnić, że mają to jedzenie. Żeby szczura nie było. <laughs> Szczurów to ja się boję. Ludzie, kuźwa. Dobra, nie. Jajek nie ma. Nasrały tam te grzęda, te cholery. Sorry za to cholera, ale mnie zdenerwowało. Jeść mi się daje, tu ani jajek, ani nic. Kupiłem bodajże w sierpniu dwie kury, zielone nóżki i białą kurę i guzik mają. I nioskę białą, ale może kupię, może nie. Dobra widzowie, ja idę do domu, to by było na tyle w odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Do następnego. Cześć wam.